Okres pandemii to czas obostrzeń i pomagania seniorom. Niektórzy jednak wykorzystują sytuację i żerują na naiwności starszych osób, podszywając się pod ludzi dobrej woli. Stowarzyszenie Dzikie Anioły działa na rzecz dzieci i młodzieży, podejmując inicjatywy na rzecz tych środowisk. W dobie koronawirusa jej członkowie pomagają seniorom. Pod ich działalność podszył się oszust.
Dostaliśmy pismo z policji, e, że ktoś po prostu podszywa się pod nas jako wolontariusz, gdzie miał zrobić zakupy e, starszej pani. Pani d- dała wolontariuszowi dwieście złotych, żeby zakupić jakiś chleb, wodę, takie zwykłe produkty codziennego użytku. Użytku. E, Nikt nie sprawdził tak naprawdę, czy to jest wolontariusz od nas, czy to jest e, faktycznie wolontariusz, czy gdzieś jest zapisane w jakiejkolwiek bazie. E, No i po prostu no, wolontariusz wziął te pieniążki i do tej pory nie wrócił.
Stowarzyszenie Dzikie Anioły ostrzega seniorów, by nie przekazywali pieniędzy przypadkowym osobom i zachowali ostrożność. Każdy wolontariusz stowarzyszenia ma koszulkę i specjalny identyfikator. Na nim znajduje się zdjęcie i dane personalne.
Jeżeli to jest osoba, która e, na przykład będzie nam pomagała przy jednej na przykład imprezie, no to dostaje taki e, identyfikator jednorazowy, gdzie potem no jakby już jest nieważne. Jeżeli ta osoba gdzieś tam zostaje z nami na dłużej, chce pomagać, e, to już dostaje taki, można powiedzieć, z lepszych e, identyfikatorów i bardziej takich zabezpie- zabezpieczających i żeby było wiadomo, że to jest człowiek na pewno od nas.
Jeżeli starsze osoby chcą skorzystać z pomocy Dzikich Aniołów, mogą zgłosić to telefonicznie z kilkudniowym wyprzedzeniem lub pisząc na Facebooku lub mailowo. Stowarzyszenie pomaga obecnie kilkudziesięciu seniorom, robiąc im zakupy, wychodząc z psem na spacer czy płacąc rachunki. Najmłodszy wolontariusz w stowarzyszeniu ma osiem lat.